Miejska tkanka centrum Warszawy nieustannie się zmienia. Powstają tu cały czas nowe budynki. Kolejnym może być liczący sto pięć metrów wysokości wieża o nazwie Twarda siedem. Pierwotne plany zakładały budowę w tym miejscu wieżowca P I N, jednak projekt ostatecznie porzucono. Na razie wniosek o pozwolenie na budowę wysokościowca Twarda siedem oczekuje na pozytywną decyzję Biura Architektury i Planowania Przestrzennego Warszawy. Jeżeli obiekt otrzyma zielone światło urzędników, powstanie z pewnością najbardziej oryginalny i jeden z najbardziej wyróżniających się budynków na mapie Warszawy. Nazwa wieżowca pochodzi od jego lokalizacji. Budynek znajdować się ma na rogu Twardej i Mariańskiej w pobliżu ronda O N Z, w otoczeniu innych wieżowców, które tworzą biznesową dzielnicę Warszawy oraz tuż obok luksusowego apartamentowca Cosmopolitan. Obiekt wyróżnia charakterystyczne wcięcie na niższych kondygnacjach, dzięki któremu sąsiednie budynki będą miały zapewnione dostęp do światła dziennego. Głównymi materiałami budowlanymi obiektu mają być beton architektoniczny i szkło. Znakomitą większość przestrzeni wieżowca zajmą apartamenty. Oprócz nich obiekt pomieści punkty usługowe i przestrzenie biurowe. Liczący dwadzieścia cztery kondygnacje budynek będzie mieścił jedynie siedemnaście jedno- i dwupiętrowych luksusowych apartamentów o łącznej powierzchni trzy tysiące dwieście metrów kwadratowych. Każdy apartament będzie zajmował jedną kondygnację i będzie się z niego roztaczał panoramiczny widok na okolice. Powierzchnia pozostałych przestrzeni wyniesie czterysta metrów kwadratowych. Na poziomie ulicy mają znajdować się punkty handlowe i usługowe. Kondygnacje od dwóch do sześciu będą zajmować biura. Wieżowiec z pewnością wyróżni się na tle innych ze względu na swój geometryczny kształt z wieloma wcięciami. Jest to bardzo ciekawy projekt, a sam wieżowiec, gdy zostanie wybudowany, z pewnością będzie przyciągał wzrok.